Zapakuję dzisiaj tornister dla Anielki, która pójdzie do drugiej klasy szkoły podstawowej i dostanie w tym tornistrze pisaki i ołówki. Są też zeszyty. Jest brulion duży. Są farby, akwarele. Na pewno będzie się uczyć malować. Są ołówki i gumki kolorowe. O, są nożyczki i jakieś jeszcze inne przybory szkolne. Flamastry. Jest plastelina. O, to ja też lubiłem z plasteliny lepić różne rzeczy. O, są kolorowe kredki. Nawet jakieś nowoczesne. Są małe. A, dzienniczek ucznia jest. Tutaj będą mogły być oceny chyba wpisywane. Jakiś notatnik. O, pióro nawet jest. Takie nowoczesne. I pudełko na drugie śniadanie. No, miejmy nadzieję, że nie będzie za ciężki. Już od kilku lat Caritas Polska organizuje akcję Tornister pełen uśmiechów. W tym roku w naszej archidiecezji łódzkiej Caritas rozesłała do 39 parafii ponad 1200 tornistrów. Można je dostać w swojej parafii, po czym wypełnić ten tornister potrzebnymi dzieciom do szkoły przyborami, książkami, zeszytami. Zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w tej akcji, bo warto pamiętać, że wiele dzieci z ubogich rodzin potrzebuje takiego wsparcia. Rocznie w wymiarze naszego kraju to jest ponad 100 tysięcy tornistrów. 100 tysięcy dzieci, idąc do szkoły, dostaje taką rzecz, z której mają bardzo dużą uciechę. Zróbmy tę radość naszym najmłodszym.